Witam w kolejnym wyścigu z ligi EJL. Tym razem gra to Formula Roblox, tor Lodwyk.
Mhm.
Jeździmy na, no jak widzicie, pada 35% deszczu, to są warunki na Intery.
No, no,
Tery od 50 zaczynają się na wety. Rozpoczynam swoje pierwsze okrążenie. Alfa już ustanowił czas. Nie ćwiczyłem tego toru na Interach, ćwiczyłem tylko na normalnej pogodzie, więc jakby
oh, there's nothing. There's nothing changed but the grid.
cały ten wyścig był dla mnie, jakby całe to okrążenie to było takie jakby chciałem też wybadać mniej więcej, gdzie mogę, na ile sobie pozwolić, żeby się no nie wypierdzielić na głupi ryj.
It's normal. Yeah.
Jak robię zielony czas pierwszego sektora, ale to jest taki pierwszy hotlap, więc no bardziej mi chodziło też o to, żeby ustanowić jakikolwiek czas, żeby sprawdzić, gdzie mniej więcej wypadam w porównaniu z resztą stawki. Alfa zapowiadał jak tydzień wcześniej po Le Mans, że to jest jego dobry tor.
Yeah.
<laughs> Co prawda dodał, co prawda w dniu wyścigu dodał, że dosyć często go tutaj disconnectuje.
What is using soft?
ERT był dla mnie wielką niewiadomą, bo to jego pierwszy wyścig. Wiedziałem, że ściga się w lidze innej formule Roblox. Tutaj, jak widzicie, popełniam błąd przy wyjściu z ostatniego zakrętu na prostą. Tracę trochę czasu, ale mimo tego 0,4 za Alfą. Myślałem, że to będzie... Byłem całkiem zadowolony.
Ooh,
Moja reszta... Podchodzę teraz do mojego drugiego dobrego, jakkolwiek dobrego okrążenia kwalifikacyjnego. Jak widzicie, no 4 minuty minęły mniej więcej, więc tak, jestem 70.
normal. Anything
Tracę do ERT. Tekno, o dziwo, człowiek, który jest bardzo szybki w formule Roblox, jest nigdzie obecnie. On też trochę się spóźnił na kwalifikacje i też chyba nie jeździł jeszcze w deszczu.
What?
Przynajmniej nie trenował w deszczu.
Over.
Więc no, jakby Delta się moja zbagowała, ale na szczęście pod koniec sektora zyskałem 0,3. Całkiem dobry, całkiem na razie dobrze się zapowiada. Dałoby mi to P3, ale no jak widzicie, Alfa poprawia się znowu. Teraz ląduje na pole position. No, to jest...
Jakby trudno mi cokolwiek powiedzieć o tym okrążeniu, tak szczerze, bo nie mam doświadczenia na deszczu, ale całkiem dobra, no rekord drugiego sektora, więc zapowiada się na całkiem dobre okrążenie. Ale jadę trochę za szeroko, tracę trochę czasu i raczej nie będzie pole position i ląduję ostatecznie na P3. No, nieduża strata do Snipersa, więc no. Dobra, rozpoczyna się wyścig.
Yeah. Alright, let's go.
Jedno światło, drugie światło, trzecie światło, czwarte, piąte. I ruszamy. Całkiem dobry start. Wyprzedzam
Oh,
Snipersa. Teraz staram się trzymać w slipstreamie Alfy. Oczywiście przez to, że to jest Vision Lag, przypominam, że to jest Vision Lag, tutaj nie można za bardzo się tym kierować.
oh my gosh, zombie.
Ale na szczęście nikt mi nie zasłania, przez to, że jestem pierwszy, przynajmniej na moim ekranie, więc mogłem sobie spokojnie przejechać pierwszy zakręt bez presji, bez popełnienia błędu.
Please no BR. I'm lag.
No i <clears throat> jak widzieliście, już wyrobiłem sobie niewielką przewagę.
I'm lag. Oh, never mind.
<clears throat> Rekord pierwszego sektora to nie jest oczywiście wymierne, to jest start.
Yeah, I need to learn this stuff.
<clears throat> Tutaj jakby przez to, że startowałem trzeci i jestem teraz pierwszy, no, to mam ten rekord.
I'm so far out of it.
Teraz chociaż na tabeli widać, że Tekno chyba przebił się już na P2, on startował chyba z P10.
We kill this thing at home.
Ten człowiek jest po prostu <laughs> jakby, no nie wiem, co powiedzieć, on jest jakby nikt nie ma z nim szans w tej lidze. Jak widzicie, on już jest przede mną.
And so,
On po prostu mi odjeżdża. Nie mam szans z nim, więc moim głównym założeniem jest trzymanie Alfy za mną, ponieważ walczymy z nim w mistrzostwach konstruktorów z jego zespołem. O mistrzostwo kierowców jakby nie martwię się, bo po prostu nie czuję, że jestem jeszcze na tyle szybki, żeby o nie walczyć, więc tak nakładam, jakby bardziej skupiam się na tym, żeby na tym, żeby zespół wyszedł jak najlepiej z tego. Też jeszcze Reu nigdy nie zdobyło mistrzostwa w żadnej z serii wyścigowych w Robloxie, więc no fajnie byłoby to zrobić, tym bardziej, że jakby Team Boss Reu jakby no mocno <laughs> rozwinął moją karierę, zaproponował mi siedzenie miejsce w AR Sports, gdzie całkiem jakby zdobyłem chyba z 4 podia. Prawie wygraliśmy tam Mistrzostwo Konstruktorów. Mój teammate miał przygodę na ostatnim okrążeniu. Jak widzicie, Tekno mi kompletnie ucieka, jakby no ten człowiek jest po prostu... Szczerze, ja chciałbym go zobaczyć w oficjalnej lidze Formuły Roblox. Tutaj popełnił błąd, ale jakby już na wyjściu z kolejnego zakrętu odrobił wszystko, co stracił po tym błędzie. No ten człowiek jest po prostu niesamowity w tej grze, chociaż robię rekord okrążenia, więc no jeszcze jakieś szanse są, doganiam go teraz w slipstreamie. Jakoś, no przejeżdżam już po pierwszym zakręcie, on ponownie tworzy, on jest, szczerze, ja jakby, no, próbuję cokolwiek zrobić, żeby odnaleźć jakieś tutaj linie wyścigowe, żeby, nie wiem, żeby jakoś, jakkolwiek mieć z nim szansę, ale no, nie mogę się do niego utrzymać, pomimo tego, że trenowałem cały dzień <laughs> praktycznie, no to on jest po prostu zbyt szybki, popełniam błąd w poszukiwaniu jakby, w próbie bycia szybszym, no i uciekł mi do ósmego okrążenia, praktycznie nic się nie działo, teraz mnie snajper dogania. <laughs>
Oh, how <laughs>
Jak widzicie tutaj zrównaliśmy się, tak, i byliśmy no <laughs> równo ze sobą na końcu okrążenia. Wyprzedza mnie oczywiście dzięki świetnym serwerom Robloxa. Nie widzę go nadal na moim ekranie, więc po prostu no, staram się jechać. W każdym razie byłem zadowolony, że trzymam za sobą Alfę. Snajper wyprzedza mnie, ale parę okrążeń wcześniej powiedziałem mojemu team bossowi, Wianowi, że no słuchaj, ja nie będę z nim walczył, bo to nie jest mój cel. Moim jakby celem jest to, żeby wyprzedzić Alfę w Scuderię, Squadrę w generalce i tyle. No on zaakceptował ten plan. Tutaj staram się trzymać za nim jakby w poszukiwaniu jakichś nowych
How is the fire? Did it?
<laughs> jakby próbuję naśladować go, zobaczyć gdzie jakie on linie bierze.
I guess if it's possible, please add.
Tutaj jest, że już strategia się jakaś układa.
If not,
Ogólnie Dobra, powtórzę to, co mówiłem mojemu inżynierowi wyścigu. <laughs> Nie czuję zmian w oponach, ponieważ ilość podsterowność jest tak wielka, że szczerze nie robi mi to różnicy.
Oh,
Podsterowność na deszczu w formule Roblox jest tak wielka, że tak szczerze naprawdę nie zauważycie różnicy. <laughs> Auto, a po prostu nie możecie skręcać w każdym, nieważne jakie macie, jak mocno zużyte macie opony, więc to nie był mój największy problem. Mój inżynier wyścigowy, aka Team Boss, problemy z internetem, dlatego też <laughs> odpadł w ogóle w tym wyścigu. Dostał disconnecta, ale nie miał, on jakby się nie przygotowywał na ten wyścig znowu, bo mój teammate, który powinien jechać, miał znowu jakby sprawy rodzinne, więc tak naprawdę byłem jedynym kierowcą Reu, który miał jakiekolwiek szanse. <laughs> No, Snipers też mi zaczyna uciekać. Robi się nieciekawie, bo bałem się, że Alfa mnie też dogoni. Nie za bardzo, nie chciałem patrzeć co chwilę na tabelę, więc wolałem się skupić na jeździe i nie za bardzo orientowałem się, gdzie jest Alfa teraz. Nie mogłem też się zapytać tego o to mojego inżyniera wyścigowego, ponieważ jego internet postanowił, że przestanie działać. A jak widzicie na czacie, tutaj Alfa próbuje zbejtować kogoś na to, żeby zjechać na pit stop, na wety. Nie udaje mu się to. Jednak każdy umie korzystać, mniej więcej, każdy wie, że to jest raczej zły pomysł, bo on na interach jedzie się ok.
yeah,
Mój inżynier wyścigowy powraca. No, Snipers ucieka mi, ale mamy podobne tempo.
Also is
Tutaj piękny manewr trzech kierowców. Wszyscy postanowiliśmy, że żwir może być, jest przyszłością.
Ooh,
Jakby asfalt już nie jest nam potrzebny, jedziemy na żwirze. Okazało się, że straciliśmy na tym trochę czasu i od tamtego momentu już nikt nie aktywował planu żwir. Przynajmniej świadomie. Doganiał Snipersa, popełnił tutaj błąd.
I have this point, second
Akurat no, w tej części wyścigu Snipers miał straszne problemy, jakby on chyba...
yet, don't box yet. How's the tires though?
Mój inżynier wyścigowy się tutaj pyta o moje opony, no ale <laughs> ponowiłem moją odpowiedź, że nie czuję różnicy.
Is it fine?
Snipers desperacko próbował jakby uciec mi jak najdalej i przez to popełniał błędy. Tutaj dogoniłem go w slipstreamie znowu, ale no przez to, że on był we mnie, jakkolwiek by to nie brzmiało, no nic nie widziałem, więc starałem się wziąć ten zakręt na spokojnie.
I don't know. Vehicle is so slow on wet.
Teraz udało mi się go wyprzedzić, jest gdzieś z tyłu.
How do you see the It's also condition.
Ale tutaj on mnie nie atakuje, więc mieliśmy tutaj całkiem dobrą walkę. Mamy tutaj całkiem dobrą walkę. Snipers, tak szczerze, myślałem, że będzie szybszy, trochę zawiodłem się na tym.
Oh, the Porsche put me
Zawiodłem się. Myślałem, że on będzie walczył gdzieś z Techno, przez to, że on jest kierowcą w oficjalnej lidze Formuły Roblox, ale nie no, jak widzicie, popełnia błąd znowu. Jakby myślałem, że walka o P2 może być realna. Wcześniej liczyłem na P3, a nawet bałem się, że mogę zejść w ogóle nie, że może mnie nie być na podium przed wyścigiem.
Porsche. Yeah. Alright, pit now, pit now, pit this lap.
Mój inżynier wyścigowy mówi mi, żebym boksował, ale
What?
powiedziałem mu, że no to, że nie widzę sensu, opony są ok i bałem się, że nie wiedziałem, jak te opony zachowają się po 18 okrążeniach.
Oh, alright, pit again.
Nie wiedziałem, czy na końcu wyścigu po prostu mi opony nie padną, więc wolałem zagrać bezpiecznie, na razie jechać na nich.
No pit yet. I guess we wait for technical pit.
Sniper znowu ponownie mnie wyprzedza. Ale Snipers uczynił Sebastiana Vettela z Hockenheim 2018 i od tamtego momentu praktycznie byłem spokojny.
<laughs> Oh! No, it's a good right.
Widzicie, że stracił dużą ilość czasu.
Only. <laughs>
Teraz zaraz zacznie mu się naliczać ta strata chyba. No, stracił z 2 sekundy do mnie.
Yeah, I still make mistake again.
Więc no, na razie jestem bezpieczny.
You are safe now?
I teraz widzicie, że z 17 sekund do Techno teraz traci 22 sekundy, więc już od tamtego momentu byłem bezpieczny.
Yep, you are safe now. Back to go.
Mogłem kontynuować wyścig swoim własnym tempem.
You will be in second.
No i szczerze wróciłem do nudy, która towarzyszyła mi od okrążenia drugiego do ósmego.
You finish in
Po prostu jestem samotny. Jakby ziemia niczyja. Tutaj już Snipers odpada i Alfa pituje.
second.
Niestety on był za nami, więc no ja muszę przejechać jeszcze jedno okrążenie kompletne, żeby teraz móc jechać do boksu.
Four tires is on inters. Alright.
Postanowiliśmy odpowiedzieć. Teraz pituję, Techno też pituje. Ale mam dużą przewagę nad P3, więc nie stracę pozycji.
Go for inters.
Tutaj nie byłem tak szczerze pewny, czy muszę hamować samodzielnie, czy gra mnie samodzielnie wyhamuje w boksie, więc być może tutaj straciłem trochę czasu, ale końcowo to się nie liczyło.
Inters.
Estenba też zjechał do boksu, więc mnie nie wyprzedzi.
Alright. I can't pit two.
Get the fastest lap P1.
Tutaj inżynier wyścigowy mi zaleca zrobienie fast lapa, ale no szczerze nie miałem tempa.
Oh,
Tekno był za szybki.
we will lead the constructor champion, yeah.
Tutaj kluczowy moment dla naszej general konstruktorki.
Esteban is going to overtake him. He did it.
Estenba wyprzedza Alfę, Alfa spada na P4.
Esteban overtake. Yes.
Estenba wchodzi na podium, swoje pierwsze podium w karierze.
Okay.
Jak widzicie, kolejna długa przerwa. No po prostu ten wyścig był dla mnie nudny i od tamtego momentu już nic się ciekawego nie stało. Kończę wyścig 40 sekund za Tekno.
Yeah, we will lead the constructor.
No ten człowiek po prostu zdominował ten wyścig, nikt nie miał do niego podjazdu. Kończę wyścig na P2. Ej, mój inżynier wyścigowy się cieszy.
Yes, P2.
Nie zmieniło się nic dla mnie. Tekno wskakuje na pierwsze miejsce w tabeli generalnej. Ja nadal P3, ale Reunions w końcu przeskakuje Scuderię Squadrę o 2 punkty. Prowadzimy. Nie wiem, na ile ten stan rzeczy się utrzyma, <laughs> ale mam nadzieję, że utrzyma się do końca sezonu i wygramy to mistrzostwo pierwsze dla Reu. Mógłbym się wtedy czymś szczycić. A ja żegnam. Do zobaczenia nie wiem kiedy, być może za tydzień. Zobaczymy, czy w mojej nowej lidze RFU ktoś postanowi sobie nie przyjść na wyścig. Nie wiem. Nie wiem też, kiedy jest następny wyścig w EJL-u, ponieważ kalendarz, jakby <laughs> Alfa wziął kalendarz, który był ustalony na początku, wyrzucił go do kosza i tak naprawdę nikt nie wie, gdzie się teraz ścigamy. No, grunt to by nieprzewidywalność. Też nie zapowiedział tak szczerze następnej rundy, więc nie wiem. Więc jeszcze raz żegnam, pa pa.